Siema, witamy w Crashu cztery, najwyższy czas. Teraz na pewno to mamy. A, tylko to zmienili w tym no. Już zmieniliśmy styl gry. Pamiętacie to z poprzedniego odcinka, no chyba że nie oglądacie odcinków. I Cortexem gramy. Sorry, jak brzmią te głosy, ale no, sorry. Nie umiem na tym panować. No chyba że stoję w miejscu. Wtedy nic się nie dzieje z tymi głosami, tylko że... A dobra. O, w ogóle już się nawet nie ruszają. A, dobra, po prostu muszę się nie ruszać z tymi słuchawkami. O! Jak co to ostatni odcinek z Crasha w tym roku, bo... Bo w tym roku już nie ma następnej soboty, a ja robię w każdą sobotę. Co każdą sobotę musimy robić... No super. Musimy robić to. A poza tym to i tak nie będzie ostatni odcinek z Crasha później, bo później też będą odcinki, jak ja podprawiam wszystko na tak, żeby były wszystkie na sto procent. Mówiłem, że na początku nie muszę zdobyć się na sto procent. Czy to jest jakieś zbugowane, czy co? Że coś tam leci. Nieważne. Jedź. Nie. Dobra, nie udało się. Nie udało się zdobyć wszystkich skrzynek.
Dobra. Dobrze nawet. Dobra, nikogo nie ma. Aaa, czemu ja nie zrobiłem tego? Dobra, czemu ja... Dobra, czemu ja tak słabo gadam? O, dobra, teraz lepiej. No bez jaj. No. Kurcz. Nie, no ja. Aha. Aha. Super. No znowu! Czy da się to zrobić w inny sposób? Nie wiem. Czy da się to zrobić tak, żeby była maska Aku Aku? Albo w sumie Uka Uka? Skoro on jest złym. I w ogóle to chyba pierwszy raz można grać Cortexem. I innymi postaciami. A nie tylko Crashem. No i Koko.
E, dla mnie się podobają wszystkie postacie. Jest! No w końcu! Ha. I tu będzie odbijacz do tego, więc skup się, Tomek. Raz. Raz. No nie! Dobra. Raz, raz. Raz, dwa. Ra, raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Dobra, mam pomysł. O, no właśnie. Raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. I po klejnot. No dobra, górą se przeszłem, bo chciałem. Teraz, teraz chociaż nie muszę, nie muszę tego klikać, więc, bo wiem, że już na pewno mam, no, aha, super. Na zawsze ten klejnot. Mówię na zawsze, bo ja mam na zawsze nawet, a, za szybko. Trochę wolniej trzeba, trochę wolniejszym trzeba być. Dobra, nie zawsze sprint i skok. No w sumie w ogóle nie sprint i skok. Można też...
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Raz, no to wchodzimy. O, dwa życia darmowe były. Pewnie. Aha. Czyli nie Uka Uka, tylko Aku Aku. I w ogóle to dlaczego nie dają masek Aku Aku? Skoro Cortex też może je nosić. Boże, mogłem też zaatakować tego robota, ale za trudno było. A, no tak. Skup się. Pamiętaj o tym. A, no tak. Jak się dopiero oddala, a nie jak się zbliża. Aha. Może trochę dalej. Tak. Jeszcze nie. Dopiero od razu jak się z... oddala. Dobra. Dobra, jest dobrze. O, może chodźmy tu. A, tu nic nie daje. Najpierw przejdźmy tędy. Co? Co? Nie. Za szybko. Od razu jak się wraca. A, bo nie w tą stronę weszłem. O, fajnie.
Nie. Aha, teraz nie zdobyłem tego u góry. Nie wbiję się do góry. Jak będę tak bez sensu skakać. Okej. No, czemu ja się bez sensu wbijam od razu, a nie czekam, aż to się skończy. Aha. Kurczę. No nie. Za szybko. Znowu? No czemu ja tak szybko wchodzę? No nie wiem. Nie wiem, bo jestem słaby? Nie. Poczekam sobie jeszcze. Teraz. Teraz. Dobra.
Jest. O. Nie, za wysoko. E dobra, nie było za daleko nawet. Nawet nie szybko. No, czemu ja nie trafiam w środek? A, okej. Super. Czemu ty przyspieszasz tam, gdzie mówię ci, żebyś nie przyspieszał? A w sumie ci nic nie mówiłem, Tomek. Aha, mówię sam do siebie, naprawdę. W ogóle to też mówię do was. Widzowie słabi. Nie, no żartuję, że jesteście słabi. Jak co? Ej, ale łatwizna. I sorry, że powiedziałem słabi do was.
That Schnurgleshank was killer.
O!
Struth, who cooked it? Heat was too high. That's why it was all rubbery inside. Subpar grill marks too.
I liked the pickled Wumpa leaves.
Cortex, you cat! Why did you not see it before? <laughs>
W ogóle to, sorry, że powiedziałem, że to ostatni odcinek, bo to nie jest ostatni odcinek, bo jeszcze tamto zaległe, które nie zrobiliśmy. A jak chcemy mieć sto procent, to musimy zrobić. No nie, no podwójne skoki się nie liczą, ale chcę zdobyć przeci-, no nie, po co mam zdobywać wszystkie skrzynki, skoro i tak już nie zdobyłem ich. W sumie jak nie będzie mi szło, to mogę też zrobić te... Hmm. Nie robić. No bez jaj! Dobra. Zasada jest taka, nie wskakiwać na skrzynki, po prostu ją omijać. Super. No powiedziałem nie wskakiwać na skrzynki, a ty se wskakuj, a ja se wskakuję. Dobra, szybciej to zrobić. Po prostu tak robiąc. No nie, no czemu podwójny skok robisz? Normalny skok. Nie podwójny, nawet jak skaczesz. I myślisz, że ci się nie uda. No to uda ci się po prostu. Po prostu skacz normalnie. Normalny skoki rób. No normalne rób. Dobra, jak masz problemy, to rób podwójne skoki. I weź się przy... rób tak na początku. Jak masz problemy, to weź rób tak, jak ci pokazałem.
No, nie! Czemu ty spadłeś? No weź się skup. Znaczy, ja się muszę skupić. Znowu mówię sam do siebie. Jeszcze <laughs> oglądam je kilka widzów. Może? Chyba nikt. Raczej. Ja sam też siebie mogę oglądać. Ale nie zawsze mi się chce. Top, hop, hop, hop. No nie rób podwójnych skoków. A dobra, w sumie tu mogłeś zrobić. Ale nie rób zawsze, dobra? Nawet nie muszę robić wszystkiego. No dobra. Już przeszliśmy. Na razie robimy tak, żeby chociaż przejść. Dobra. Dziękuję za uwagę. Nara. Sorry, jeszcze to.
There's another way I can break this cycle of endless fighting between us. I can go back to where it started. I can undo my greatest failure.
He means you, Crash.
Bye-bye, Bandicoots.
Szkoda, że nie ma takiego nawiązania, że jedyn... Szkoda, że nie ma takiego czegoś, że jedynka po... Jedynka przy... przy... Jedynka jak czwórka.
And now for me to stop me!
Przed rozpoczęciem Crasha. Może by mogło być. Oj, od razu się teleportujemy tu. Tak. Ale my nawet jeszcze nie ruszamy. Bo najpierw jeszcze idziemy do tego zaległego poziomu. No ale to w następnym odcinku, więc... No jutro niech będzie. Nara.